Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Minecraft Nowinki. Dziś została wydana wersja 1.12 Pre-Release 1. Wszyscy dobrze wiemy, że update będzie się nazywać The World of Color Update, a po polsku aktualizacja świata kolorów. Nauczony doświadczeniem przy wydawaniu wersji pre-release, śmiem twierdzić, iż pełna wersja 1.12 może ukazać się już w przyszłym tygodniu. Planuję zrobić jeden filmik, w którym jak najbardziej szczegółowo się da opowiem wam o rzeczach, jakie w update'cie zostały dodane. Lecz jednak chciałbym się was zapytać, czy koniecznie chcecie taki filmik. Ja chętnie go zrobię, choć wiem, że zrobienie go będzie mnie kosztowało dużo czasu i nerwów, ale jeśli wielu z was by tego chciało, napiszcie w komentarzu, że chcecie, a ja to zrobię. Oczywiście łapki w górę też mnie przekonają do zrobienia go. W dzisiejszej wersji pre-release zostały głównie poprawione błędy, ale pojawiły się 4 nowe postępy. Pierwszy z nich dotyczy użycia totemu nieśmiertelności. Następny to zabicie Ghasta odbitą jego kulą ognia. Kolejny to przejście 7 km w normalnym świecie przez Nether. A przy ostatnim musimy mieć wszystkie możliwe efekty z mikstur na sobie. A z pozostałych pomniejszych rzeczy to zoptymalizowano książkę receptur, podmioty postępów mają dodatkowe efekty i lokalizacje oraz usunięto niektóre polecenia. Tak więc tak powoli kończy się nasza przygoda z 1.12. Myślę osobiście, że już w trakcie wakacji otrzymamy pierwszy snapshot do wersji 1.13, a w niej czekają nas nowe bloki, m.in. ruda złota w Netherze, czy też włazy z pozostałych kolorów drewna. Tak więc pamiętajcie o poinformowaniu mnie, czy mam zrobić wielki przegląd, czy też małe podsumowanie tej wersji. Jeśli zdecydujecie się na wielki przegląd, to pojawi się on w dniu wydania wersji 1.12 The World of Color Update. Trzymajcie się i do usłyszenia niebawem, siemanko i cześć! Jak wgrać najnowszy snapshot? Wystarczy kliknąć strzałkę do góry, wybrać zakładkę, która nazywa się najnowszy snapshot i graj! Lub opcję uruchamiania, dodaj nowy, nazywamy sobie jak chcemy, wybieramy najnowszy snapshot, zapisujemy oraz wybieramy stworzoną przez nas zakładkę. No i gramy!